Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku na nowo powstałym kanale. Na tym kanale będą wrzucane filmy o królikach. Więc tak, może wam zaprezentuję moją hodowlę królików. Tu siedzi samiczka z młodymi. Dzisiaj jej 5 młodych wyrzuciłem, bo były takie 5 takich dużych, odsadziłem te największe. Taka ładna. Na zmieszaniec. Tu jest jeszcze jedna wiedeńska biała, ona tam ma gniazdo, już od wczoraj już robi to gniazdo. No. Więc tak, tu mam młode króliki, te 11 od tamtej srebrnej, co wam za chwilę pokażę, i 5 od tej czarnej. Więc mam tutaj 16 młodych królików. No. Niżej znajduje się młode samice, albo samce, nie wiem, albo tak, albo tak. O, tu są ładne, tu muszę im ziarnko nasypać, bo już pusto. Tu mam ten sam miod, te same. I tu mam takie ładne młode. To znaczy młode, no takie już dosyć dojrzałe. Tutaj mam samiczkę wiedeńską białą. Tam różyk ładny sobie siedzi. Ona niedługo będzie miała planowany wykot. Ale tu muszę jej słomy trochę narzucać jeszcze, bo wczoraj trochę za mało jej dałem, bo miałem małe przemeblowanie. O. Tu to jest ta samiczka, co miała te 11 młodych, co już ma młode wyrzucone. Tam do tamtej klatki są włożone. Taka ładna samica. No więc jutro może ją pokryję. Może będzie z tego jakiś odcinek. Tu mam młodą samicę. Taką. To jest ten sam miód co tamte. One były dosyć dużowe. Więc je pokryłem. Tu mam jedną. I tu mam drugą. Ona za miesiąc będzie się kociła. Tam takie prawie wszystkie równego koloru. I idziemy. W tej klatce jest ta samica, ta z tych trzech. Siostra, ale ona jeszcze nie jest dopuszczona.
Bo nie chcę się gonić. Tu mam takie też, takie duże, największe podsadzałem stamtąd, pociągałem, bo tak, no, bo do paśnika się nie mogę zmieścić. Idziemy dalej. Tu już jest samczyk wiedeński biały. On ma tu taką plamę. Tak już coraz, coraz to mniej. Bo olewałem klatkę olejem i trochę na niego nakapało, ale to nic, już się zmyło. Tu jest srokacz niemiecki, rasowy też. Z giełdy przywieziony, taki 6 kg ma, ostatnio go ważyłem. To 6 kg wyszło. No, w tym odcinku było na tyle. Następny odcinek będzie <clears throat> z wieczornych obowiązków u królików. No. Do zobaczenia, do następnego.